Dzień dobry, cześć, witajcie. Jest godzina siódma rano, dwudziestego czwartego grudnia. Wigilia. Jest troszkę ciemno, śniegu nie ma. Chodzimy do bardzo ciepłej wody. Jest przyjemnie. Gorące życzenia dla wszystkich Ew, kochane Ewy i kochani Adasie. Wszystkiego, wszystkiego dobrego. Wow! Troszeczkę musimy się oswoić z temperaturą. Wow! Wow! Spróbuję podpłynąć do wodospadu. Nie wiem, czy mi się to uda. Wow! Muszę troszkę. Dobra jest. Wow. Wow. Słaby jestem jeszcze. Ach. Pod wodą jeszcze nie umiem tak wytrzymać. Wow. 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 Ale patrzcie, jak jest ciemno. Siódma rano, przez to, że się ociepliło, słoneczko zaszło. Wow. Uuu. Uuu. Ah. Kochani, chciałem wam... Czekajcie. Już ta woda się do nosa nalała. Z okazji świąt Bożego Narodzenia staropolskim zwyczajem złożyć życzenia na szczęście, na szczęście, na zdrowie, na to Boże Narodzenie, żeby się wam darzyło syćko stworzenie. W komorze, w oborze, co dej Panie Boże. Co byście mieli syćkiego tyle, tyle, kielo kudeł na kobyle, telo wołków, kielo w płocie kołku.
I można by tak było jeszcze, kochani, coś wymyślać, ale przede wszystkim życzę wam spokojnych, zdrowych świąt, rodzinnych, zapomnienia o tym, co jest, o tym zwariowanym czasie. Znajdźcie coś w serduszku, takie ciepło, które pozwoli wam cieszyć się tymi świętami. Bądźcie zdrowi, pogodni i do zobaczenia pewnie niedługo. Powolutku wychodzę. Bez sensu, pogoda na plusie. No ale cóż, może przyjdą jeszcze mrozy. Pozdrawiam gorąco, do zobaczenia, pa!